Oceniam ofertę tego domu prefabrykowanego, które miejsce w moim rankingu zajmie. Który dom ocenić następny? Jedziemy z oceną w sześciu kategoriach. Nowoczesny, ładny dom, antracyt i biel, albo deska świerkowa na elewację. Plus za okna do ziemi oraz estetyczne ich rozmieszczenie. Oraz fajne okno w kuchni. Fajerwerków nie ma, ale nie mam się do czego przyczepić. dziewięć na dziesięć. Plus za naprawdę gigantyczny salon oraz jadalnię ze stołem na osiem osób, za sporą kuchnię we wnęce i za trzy fajnej wielkości pokoje z miejscem do przechowywania i szafę w wiatrołapie. Plusik za drugą łazienkę. Mały minusik za pomieszczenie gospodarcze, gdzie ja będę pranie wieszać. Dla mnie układ jest praktycznie idealny na tę przestrzeń. dziewięć na dziesięć. Jest to dom szkieletowy w konstrukcji drewnianej. Sprawdzona technologia. Duży plus za poprawne przekroje ścian szkieletowych, które producent podaje na stronie. Duży plus za używanie sprawdzonych materiałów od znanych producentów na rynku. Moim zdaniem dziewięć na dziesięć. Oferta ma dwa ogromne plusy. Pierwszy to realizacja płyty fundamentowej w cenie, a druga to roboty ziemne w cenie do czterdziestu centymetrów podsypki. Naprawdę niewielu wykonawców to oferuje w cenie. Również bardzo duży plus za naprawdę kompletny stan deweloperski, za jasną i przejrzystą ofertę na stronie oraz dodatkowe informacje, plus za budowę w całej Polsce i jasny i łatwy transzowy proces płatności. Mały minus za brak możliwości zmiany układu wnętrz, ale przemyślane układy zaproponowane przez producenta to rozwiązują. Kompleksowość oferty zasługuje na dziewięć na dziesięć. Cena jest naprawdę atrakcyjna. W mojej opinii to dziewięć i pół na dziesięć. Myślę, że na gotowo zamkniecie się w około pięćset siedemdziesiąt tysięcy, a producent posiada też w swojej ofercie model E, który jest siedemdziesiąt tysięcy tańszy, a funkcjonalnie bardzo podobny. Firma twierdzi, że stworzenie projektu budowlanego po podpisaniu umowy zajmuje między dwa a trzy miesiące. Sama prefabrykacja to dodatkowe dwa miesiące. Doliczcie czas na uzyskanie pozwolenia na budowę. Z tego wszystkiego wychodzi nam osiem dziewięć miesięcy, to jest dosyć długo, gdzie sam dom stawiany jest kilka dni. Oceniam to na sześć na dziesięć. Jeszcze kilka takich moich dodatkowych myśli. Doliczyć trzeba koszty transportu i zakwaterowania. Musicie zapewnić dojazd dla ciężarówek i odpowiednią moc przyłączy na działce. Firma nie robi schodów. Firma ma na swoim koncie bardzo dużo realizacji i działa nie od dziś. Oraz posiada bardzo fajne materiały z serii Jak to jest zrobione na TikToku, gdzie zobaczycie, jak stawiają te domy. Ten dom oczywiście jest dla rodziny z dziećmi. Mamy nowego lidera rankingu! Firma Domy i Dachy wygląda super solidnie. Ich domy są przemyślane i z dobrych materiałów. Ich oferta wydaje się naprawdę konkurencyjna i warto ją rozważyć. A wy? Jak oceniacie ten dom?